Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o nadchodzącym nowym darmowym skinie dla każdego gracza, który spełnia jeden prosty wymóg. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie postaram się przedstawić informacje na temat ukrytego skina obecnego karnetu bojowego, ponieważ już w najbliższy czwartek będzie on dostępny do odblokowania, a nie każda osoba wie, jak będzie można ją zdobyć oraz przy okazji jakie będą zadania i jakie przedmioty będą dostępne przy tej oto skórce. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki na ekranie. Pamiętajcie też o zostawieniu subika z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów na tym kanale, no i strzelcie tą łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, już dokładnie w następny wtorek do gry Fortnite zostanie wprowadzona kolejna wielka aktualizacja tego sezonu czwartego o numerach dwadzieścia dwa kropka trzydzieści, która wprowadzi do gry mnóstwo i to dosłownie mnóstwo bardzo ciekawych nowości i oczywiście zmian. Co jednak ciekawe, ta aktualizacja będzie inna niż wszystkie inne aktualizacje w obecnym sezonie czwartym, ponieważ poza tym, że wprowadzi ona do gry dość sporo ciekawych zmian fabularnych, to dodatkowo do gry zostanie dodany ukryty skin karnetu bojowego. No i to właśnie dzisiaj w głównej mierze chciałbym wam przedstawić skina i pozostałe przedmioty, które będziecie mogli zdobyć po jego trafieniu do gry, kiedy będzie można go zdobyć oraz jakie zadania będą musieli wykonać gracze w Fortnite po trafieniu tego oto skina. Na samym początku zaczniemy sobie w ogóle od najważniejszej części całego omawiania ukrytego skina karnetu bojowego i większość z was, a wręcz wszyscy z was już wiedzą, że będzie to nikt inny jak skin Herold, czyli mityczny boss, który znajduje się na wyspie Fortnite. No i nic dziwnego, że to właśnie ona znajduje się w tamtym miejscu, ponieważ miejsce ukrytego skina w karnecie bojowym zajmuje przeważnie skórka, która jest kluczowa dla fabuły danego sezonu w tej grze, ale nie zawsze, ale tutaj wiemy, że tak po prostu jest. Skórka ta jest kluczowa dla nas głównie ze względu na chrom, którym to właśnie ona włada i ona wyznacza to, w którym miejscu on będzie, a my, czyli gracze, przez cały ten sezon czwarty będziemy musieli próbować ją powstrzymać, a to czy nam się uda, tego jeszcze nie wiemy. Wiemy na pewno tyle, że poza samym skinem gracze będą mieli jeszcze dokładnie dziewięć przedmiotów kosmetycznych, które będą mogli zdobyć całkowicie za darmo i oczywiście dodam tutaj i podkreślam, że mowa tutaj tylko o osobach, które posiadają obecny karnet bojowy tego sezonu. Jeżeli ktokolwiek z was nie posiada karnetu bojowego, nie będzie miał dostępu do tego skina oraz do pozostałych dziewięciu przedmiotów kosmetycznych, więc naprawdę warto go zakupić, a samego skina będziecie mogli zdobyć do końca obecnego nam sezonu czwartego. No i tak, poza samym skinem gracze będą mieli jeszcze do zdobycia pięć przedmiotów na pierwszej karcie, czyli właśnie skin i do tego jest tam jeszcze dostępny sztandar, kilof, który jest mega kozacki, do tego jeszcze jest plecak i oczywiście dodatkowe graffiti. Przedmioty te możecie zobaczyć teraz w tle i jak sami mogliście zobaczyć, prezentują się one naprawdę mega kozacko i pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że będzie to jeden z lepszych ukrytych skinów karnetu bojowego, jaki pojawił się w tej oto grze. To jednak nie koniec omawiania sobie naszego pierwszego podpunktu, czyli samych przedmiotów kosmetycznych, ponieważ poza tymi pięcioma przedmiotami w pierwszej karcie mamy jeszcze dodatkową kartę z przedmiotami, która znajduje się właśnie piętro niżej. Tam za to gracze zamiast przedmiotów kosmetycznych są w stanie zdobyć pięć pytajników, no i co ciekawe, już teraz mogę wam powiedzieć, że po części znamy przedmioty, które znajdują się w tamtym miejscu, ale niestety nie znamy ich wszystkich, które tam po prostu będą.
Na pewno pod jednym z pytajników skrywa się dodatkowa edycja stylu dla samej skórki Herold, której no nie do końca jeszcze znamy, ale w internecie przy wczorajszym wycieku skinów w ankiecie pojawiła się taka dodatkowa edycja stylu dla tego oto skina. Prawdopodobnie to właśnie tak będzie wyglądała Herold po odblokowaniu dodatkowego jej stylu, ale nie jest to jeszcze do końca pewne, ale jeżeli sprawdzi się to, to również sprawdzi się moja informacja, że przedmioty z ankiety trafią już po nowej pierwszej aktualizacji tego pierwszego listopada, czyli aktualizacji dwadzieścia dwa kropka trzydzieści. Osoby, które nie oglądały tamtego filmu, to gorąco polecam sobie go zobaczyć, ponieważ ankieta ta poza skinami, które trafią w tym sezonie czwartym do gry, zdradziła nam jeszcze wstępny wygląd przedmiotów na nowy sezon bądź rozdział, a teraz wróćmy sobie do skina Herold, czyli ukrytego skina karnetu bojowego. Ponieważ poza samym skinem i jej dodatkowym stylem w tej karcie drugiej jest jeszcze tam na pewno lotnia, której niestety jeszcze nie znamy, ani z wyglądu, ani z działania oraz na sto procent według mnie znajduje się tam jeszcze nic innego jak ekran wczytywania. Pozostałych dwóch przedmiotów niestety, ale nie jestem w stanie wam przedstawić, bo nie wiem naprawdę, co dokładnie może się tam znajdować, ale co do tych ośmiu przedmiotów jestem pewny, a pozostałych dwóch jeszcze nie znamy i dzisiaj niestety nie poznamy. Tak czy inaczej te osiem przedmiotów, które wam wymieniłem, raczej na pewno będą mogli zdobyć gracze i może być tam jeszcze jakaś dodatkowa emotka, ale tutaj nie jestem do końca pewny i takie informacje poznamy dopiero po aktualizacji dwadzieścia dwa kropka trzydzieści, ponieważ to właśnie po niej o tyle co nie zostanie jeszcze wydana skórka Herold, to my gracze już poznamy tego dnia pozostałe przedmioty, jakie gracze będą mogli zdobyć dodatkowo przy tym skinie, więc obecnie musimy dostać nową, dużą aktualizację. Tak więc jak widać, samych przedmiotów kosmetycznych w tym obecnym sezonie czwartym rozdziału trzeciego na pewno nie zabraknie, a tym bardziej przy ukrytym skinie karnetu bojowego. A teraz przyszedł czas na nasz kolejny podpunkt w dzisiejszym omawianiu tego oto skina. Kolejnym podpunktem jest informacja, jak w ogóle zdobyć te oto przedmioty w grze, no i samego ukrytego skina karnetu bojowego oraz pozostałe przedmioty kosmetyczne gracze będą mogli zdobyć w specjalnych dodatkowych zadaniach, które dopiero zostaną wprowadzone do tej oto gry. Zostaną one wydane ze wstępnych informacji równo w czwartek wraz z wyzwaniami tygodnia, ale tutaj nie jestem do końca pewny, ponieważ nieraz było tak, że data ukrytego skina wskazywała na czwartek, a ten często był już we wtorek około godziny piętnastej. Ponieważ tego dnia do gry trafia nowa aktualizacja i również jest szansa na to, że twórcy gry tego dnia wypuszczą tego skina, ale na obecną chwilę kierujemy się datą wyświetlaną przy skinach w karnecie i wskazuje ona na czwartek, więc będą one tego dnia w grze. Raczej na pewno będą one również o godzinie piętnastej, nie wcześniej, ale to już wam wspomniałem wcześniej. No i przy samych zadaniach robi się bardzo ciekawie, ponieważ jedno z nich powinniśmy już wszyscy dobrze znać i jest to oczywiście zadanie z poprzednich sezonów w tej oto grze. Jak dobrze pamiętacie, w rozdziale drugim często było tak, że jeżeli gracze chcieli zdobyć darmowego ukrytego skina karnetu bojowego, musieli wykonać zadanie, które kazało nam zlikwidować samego skina na wyspie, o ile sama skórka pojawiała się na wyspie, czyli w tym wypadku będzie to likwidacja bossa mitycznego Herold na Sanktuarium. Nie jestem w stu procentach pewny, czy twórcy gry dodadzą takie zadanie przy odblokowaniu akurat tego skina, ale jest to naprawdę bardzo możliwe i podobna sytuacja była z bossem na tajnej twierdzy, który był nie dość, że niewidzialny i tylko jeden w jednej zwykłej rozgrywce. Na pewno same zadanie nie będzie takie proste do wykonania, więc nastawcie się na to, że gracze będą musieli zlikwidować właśnie bossa mitycznego Herold, który znajduje się na Sanktuarium, a to jakie dokładnie będą tam dostępne zadania, zobaczymy dopiero po samej aktualizacji dwadzieścia dwa kropka trzydzieści.
Gracze mieli naprawdę ogromny problem pierwszego dnia wykonać te zadanie i tutaj raczej na pewno nie będzie inaczej, o ile twórcy gry nie wymyślą jakiegoś innego ciekawszego zadania, ale i tak spodziewajcie się jednego takiego zadania właśnie przy odblokowaniu tej ukrytej skórki. Do tego będzie jeszcze dziewięć innych zadań, tak więc spokojnie na pewno wykonacie wszystkie te zadania, bo nie będą one jakieś mega trudne, poza likwidacją samego bossa Herold, o ile takie w ogóle zadanie pojawi się w grze, ale to jeszcze nie jest pewne, a pozostałe zadania będą na pewno powiązane z chromem i ogólnie całą tą resztą. To znaczy, że będą tam zadania typu ulecz się jako chromowy blob, przetrwaj graczy będąc pokryty chromem lub zlikwiduj graczy będąc pokryty chromem, a same zadania będą do niego nawiązywać, bo skin i pozostałe rzeczy pochodzą właśnie z fabuły obecnego nam sezonu czwartego w tym rozdziale trzecim. Jeżeli fabuła gry nawiązuje do chromu i Herold, to logiczne, że te dwie rzeczy będą kluczowe w nadchodzących zadaniach na odblokowanie tego skina, a to jakie dokładnie zadania będą dostępne i przedmioty poznamy dopiero po nadchodzącej nowej wielkiej aktualizacji dwadzieścia dwa kropka trzydzieści. Sama aktualizacja będzie już w ten wtorek, o czym mówiłem wam wcześniej, ale teraz chciałbym jeszcze dodać, że tego samego dnia co nowa aktualizacja na kanale Migao odbędzie się specjalny live rano około ósmej właśnie z tej oto aktualizacji w grze, na którym będziemy sobie omawiać wszystkie ważne rzeczy. Na tym live'ie będę prezentował wam właśnie wszystkie najciekawsze i najważniejsze zmiany w grze oraz zmiany i nowości fabularne, w tym właśnie informacje i nowości przy ukrytym skinie karnetu bojowego, tak więc wpadajcie tego dnia na kanał Migao, żeby zobaczyć tego oto live'a. Na obecną chwilę nam wszystkim pozostało oczekiwanie na nową aktualizację, ponieważ wszystko o ukrytym skinie już powinniście wiedzieć z mojego dzisiejszego filmu i mam nadzieję, że tym jednym odcinkiem wytłumaczyłem wam wszystkim kiedy, co i jak z tymi przedmiotami i z pozostałymi rzeczami. Bardzo często zadajecie mi pytania, jak zdobyć właśnie tego ukrytego skina karnetu bojowego oraz pozostałe przedmioty, więc tym filmem mam nadzieję, że pomogłem osobom, które jeszcze nie wiedziały, o co z tym chodzi, a wy obecnie razem ze mną musicie poczekać na nową aktualizację, ponieważ po niej poznamy pozostałe szczegóły na cały ten temat. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej trafi on do większego grona odbiorców. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów na kanale Migao. No i pamiętajcie o tym kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym darmowym skinie karnetu bojowego i czy wy odbierzecie tego skina, gdy zostanie dodany do gry w najbliższych wyzwaniach w czwartek, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dwudziestej pierwszej. Yo!